Zastanawiasz się, jak stworzyć sklep internetowy, który nie tylko sprzedaje, ale i zachwyca od pierwszego kliknięcia. A co, jeśli powiem Ci, że nowoczesny, profesjonalny i zjawiskowy design jest już w zasięgu Twojej ręki? I to całkowicie za darmo. Przedstawiamy Frusento, czyli darmowy szablon klasy premium, który już na zawsze zmieni wygląd Twojego sklepu, a w oczach Twoich klientów pozostawi piorunujący efekt wow! Frusento to nie tylko wygląd, to narzędzie, które idealnie zaprezentuje Twoją markę, zwłaszcza jeśli sprzedajesz produkty typu handmade, wyjątkową żywność czy unikalne gadżety. Szablon również sprawdzi się doskonale w sytuacji, kiedy w ofercie sklepu posiadasz jeden lub kilka produktów. Poczuj, jak Twój sklep ożywa dzięki subtelnym animacjom, które profesjonalnie wprowadzają na stronę każdy element, przyciągając wzrok klienta. Jeśli nie przepadasz za animowanymi elementami sklepu, możesz ten efekt wyłączyć w dowolnym momencie. W szablonie wykorzystaliśmy standardowe moduły, które znajdują się w edytorze sklepu, ale znajdziesz tutaj także moduły dedykowane dla tego szablonu. Przyjrzyjmy się zatem dokładniej konstrukcji szablonu Frusento. Zaczynając od samej góry w nagłówku znajdują się znane moduły, takie jak menu, linki w nagłówku, logo, a także wyszukiwarka, logowanie i konto klienta i podgląd koszyka. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, aby zmieniać ich kolejność, czy dodać kolejne moduły, jak na przykład moduł zmiany wersji językowej. I oczywiście dotyczy to każdej kolejnej sekcji, którą za moment omówimy. Poniżej znajduje się tak zwana sekcja Hero, która jest zazwyczaj największym elementem sklepu widzianym zaraz po załadowaniu strony. Tutaj również wykorzystaliśmy standardowe moduły takie jak tekst i multimedia dla treści tekstowych, moduł button, czyli przycisk linkujący w dowolne miejsce oraz moduł obrazek. Kolejny moduł to tak zwany scroller, który pozwala dodać teksty oraz obrazki, określić ich kierunek ruchu, prawo, lewo, prędkość przewijania, a nawet kąt nachylenia. Następny moduł to moduł dedykowany dla szablonu Frusento. Moduł tekst z obrazkami. Pozwala na wprowadzenie dowolnego tekstu, dodanie dwóch grafik, a także wyboru ich pozycji przed tekstem lub za tekstem. Jak widzisz, można jeszcze bardziej kreatywnie podejść do sprawy i do obrazka za tekstem dodać efekt rozmycia, dzięki czemu wielowarstwowy efekt głębi będzie dodatkowo podkreślony.
Poza tym obrazki posiadają efekt delikatnego ruchu wraz z ruchem kursora myszy. Kolejny dedykowany dla tego szablonu moduł to kolekcja z wyróżnionym produktem. Moduł pozwala na zaprezentowanie w atrakcyjny sposób produktów z wybranej kolekcji. Produkty są wyświetlane na poziomej, przewijanej liście. Poniżej znajduje się sekcja z modułami tekstowymi oraz modułem wideo, czyli modułami dostępnymi standardowo w edytorze szablonu. W ramach modułu wideo możesz wyświetlić wideo z YouTube, podając odpowiedni link, lub dodać własne wideo z rozszerzeniem MP4, AVI, OGG czy WebM. W dobie sztucznej inteligencji i generowania dowolnych materiałów wideo, możliwości zaprezentowania Twojego produktu są w zasadzie nieograniczone, dzięki czemu możesz wręcz zanurzyć klientów w historię Twojej marki. Chcesz zwiększyć sprzedaż kluczowego produktu? Użyj modułu Wyróżniony produkt i umieść go w dowolnym miejscu na stronie, prezentując jego wszystkie zalety. Moduł umożliwia wyświetlenie produktu z elementami z karty produktu, pozwalającymi na dodanie produktu do koszyka bez przechodzenia na kartę produktu. Ten moduł może być szczególnie przydatny, jeśli w swojej ofercie posiadasz jeden lub kilka produktów. Poniżej znajduje się standardowy moduł Bestseller, prezentujący najlepiej sprzedające się produkty w danym okresie. Kolejny moduł to również standardowy element edytora szablonu, czyli wybrane wpisy bloga, który pozwala na zaprezentowanie najważniejszych, czy też najbardziej poczytnych wpisów blogowych. Dalej mamy kolejny dedykowany dla szablonu Frusento moduł – lista opinii. Dzięki niemu dodasz ręcznie opinie o swoich produktach w sklepie. Moduł ten jest niezależny od samych opinii i nie zaciąga ich automatycznie. Możesz dodać treść opinii, zdjęcie autora opinii, jego imię, a także ilość gwiazdek i mieć nad nimi pełną kontrolę. Mimo tego, że moduł nie integruje się automatycznie z recenzjami klientów, to zadbaj o to, aby prezentowane tutaj opinie były autentyczne. Poniżej mamy już stopkę sklepu, a w niej ponownie moduł Scroller, tym razem z grafiką w tle i ponownie z przesuwającymi się tekstami. Możesz wykorzystać taki moduł, aby w nieszablonowy sposób zaprezentować na przykład Twoje promocje.
Ostatni moduł na stronie głównej, dedykowany dla szablonu Frusento, to moduł Kategoria List, czyli prosty moduł tekstowy, który może stanowić dopełnienie np. stopki. Moduł pozwala zrobić w szybki sposób poziome menu z linkami do wybranych kategorii produktowych. Opuścimy na chwilę stronę główną, żeby przejść do ostatniego modułu dedykowanego dla szablonu Frusento, który znajduje się na stronie zestawu produktów. Dzięki niemu zaprezentujesz pozostałe produkty z zestawu w atrakcyjny i ciekawy sposób, zamiast standardowej listy produktów. Karta produktu, jak i listy produktów posiadają standardowe elementy oraz powtórzone moduły, które omówiłem na stronie głównej. W szablonie został także zastosowany efekt wysuwanej tacki, czyli innego sposobu podglądu zawartości koszyka, który w dowolnym momencie możesz włączyć i wyłączyć w module Podgląd koszyka. Jak włączyć szablon Frusento? Przejdź do sklepu z szablonami i po prostu zainstaluj szablon. Po chwili Frusento znajdzie się jako jedna z opcji wyboru w sekcji Szablony Storefront. Jeśli posiadasz nowy sklep, to szablon Frusento będzie od razu dostępny w zakładce Twoje szablony graficzne. Oczywiście jak zawsze przed przystąpieniem do jakichkolwiek prac nad szablonem wykonaj jego kopię, aby w przypadku jakichś niepowodzeń w każdej chwili móc wrócić do początkowej jego konfiguracji. Pamiętaj także, że elementy szablonu są w pełni edytowalne. Możesz zmieniać kolejność sekcji, wprowadzać zmiany wewnątrz sekcji, dodawać nowe elementy. I na koniec najlepsze. Cały pakiet zaawansowanych funkcji, nowoczesny design, unikatowe moduły, które pozwolą Ci stworzyć szablon na światowym poziomie, otrzymujesz za darmo. Uruchom Frusento już dziś i przekonaj się, jak łatwo możesz zachwycić swoich klientów i zacznij sprzedawać więcej. To dopiero początek, bo Frusento to pierwszy, ale nie ostatni z darmowych, nowych szablonów, które przygotowaliśmy dla wszystkich klientów Shoper. Dlatego koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić premiery kolejnych szablonów.